Dobra, już zostaw, bo mi popsujesz. A ja też mam labubu. O, hehe czy baba? Co? No jaki kolor? Czarny. To chyba wylosowała sekretnego. O taki. Ale to nie jest labubu. Jest. Nie jest. Jest! To czemu nie ma twarzy? Bo moja mama ją oderwała. Czemu miałaby? Bo powiedziała, że wygląda jak demon. Aha. I że mnie ksiądz do komunii nie dopuści. Okej, a czemu masz oderwaną metkę? Bo mi przeszkadzała. Ale teraz nie wiadomo, czy jest oryginalny. Jest! Ciocia przywiozła mi z USA. Masz ciocię w USA? Nie, moja ciocia to Wersow i przywiozła mi z USA. Tak myślałam, że coś kręcisz. Proszę pani, Nicole obraża moje labubu. Ja nic nie mówię. A co ty masz? Labu. Co to za demoniczne zabawki? Nie, on tylko tak wygląda. Na lekcję religii takie demony przynosić, oddawaj to. Tylko niech mu pani nie wyrywa twarzy. Mówiłam.
Dobra, to kto idzie do chemicy? Agata, ty masz najlepsze oceny z chemii. Ciebie pani lubi, idź ty. Nie, ja się wstydzę. Jeny. Kuba, pójdziesz? No chora? Ta baba mnie nienawidzi. Wystawiła mi zagrożenie i wzywała moich rodziców do szkoły. W sumie chętnie podziękuję jej w imieniu klasy. I przy okazji napluję na buta. Ale to już było i nie wróci więcej. Ej, mieliśmy się ubrać na galowo. No jestem na galowo. Czarny dół, biała góra. Tata mi zawsze powtarzał, że to jest apel, a nie rewia mody. No dobra, może minimalnie odstaję. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Na, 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 na. Żeby te wakacje były dla was bezpieczne. Pamiętajcie, nie skaczemy do jeziora na główkę. <laughs> Ciekawe, czy w naszym wieku ta baba też tak zamulała. Jakim cudem taka pani Hoffman ma męża i dzieci? Nawet nie chcę sobie tego wyobrażać. Dzień dobry. Coś konkretnego pani szuka?
Nie, wie pan co, tak się rozglądam za pamiątką dla wnuczki.
Dla wnuczki, a jak ma wnuczka na imię? Zaraz jej tu wybierzemy jakąś bransoletkę z imieniem albo breloczek.
Nicole ma na imię.
Jak? Dziwniej się nie dało? Nicole nie mamy, ale Nikola gdzieś powinna być. Chyba wyszła. Ale może breloczek Natalia? Też na N. Nie, wie pan co, tego badziewia z nadmorza to ona już ma tyle.
To może prawdziwy diament z Bałtyku. Taki obrazek z bursztynem. Ale to prawdziwy ten bursztyn?
No oczywiście, że prawdziwy. Za 3 złote? A bo wie pani, w Ustroniu to my tyle tego bursztynu mamy, że i za bezcen każdy sprzedaje. Przecież ja to w domu 3 bursztynowe komnaty mam. Wie pani, to taniej niż boazeria teraz wychodzi.
A może jakąś przytulankę? O, co to jest? Jakiś wombat?
Pani kochana kapibara. Widać, że się na TikToku nie siedzi.
Ale to jakieś zwierzę z nadBałtyku jest?
A gdzie tam? Z Bałtykiem to ma tyle wspólnego, co łosoś ze smażalni obok. Takie pocieszne zwierzątko. Z internetu, wie pani. Nie wiem do końca, o co z tym chodzi, ale dzieciaki to kupują.
A to da pan tę karimatę. Te stówy będzie miał pan wydać?
Królowo złota, gotóweczkę przyjmę w każdej postaci. Już pani wydaje, przed chwilą była wycieczka, to drobnych trochę mam. A to kupiłeś to masło?
Kupiłem.
Margaryna. Może być. Mortadela. Coś nie pasuje?
Nie, moja ulubiona.
Znowu kupiłeś ten śmierdzący ser. Był na promocji.
Prosiłam o mleko bez laktozy, a nie maślankę. Może tym razem będzie co
Kto robił zakupy?
Ja robiłam.
Widać. Mozzarella, mascarpone. Lodówka moich marzeń. Oryginalna Nutella. Czy to sen?
A tam na dole masz jeszcze Maxi Kinga.
Kocham cię, mamo.
Ej, ale co ty robisz?
Robimy pranka, zrzucam papier z balkonu.
Oszalałaś?
I tak mnie tu nikt nie zna.
Ja tu stawiam piramidę.
Przemek, ciszej.
I tak mnie tu nikt nie zna. Klepiesz bidę.
Wchodzę na tą palmę.
Przestań, wstyd Polsce robisz.
Jak nikt nie wie, że ja z Polski jestem.
Ej, patrz, jak ona się ubrała.
Weź, nie mów tak.
Nie no i tak mnie nie rozumie. Dzień dobry. To jest ziemia.
Aha.
A to jest grafit.
Przed chwilą mówiłeś, że to ziemia.
Nie, to dwa różne.
Jak ty to odróżniasz?
To z którego chcesz zbudować dom?
A co jest tańsze?
To nie Simsy, tu się nie kupuje materiałów, tylko zbiera.
No to chyba logiczne, że nie z ziemi, tak? Budujemy dom, a nie lepiankę.
Włączam ci tryb bez potworów, bo nie ogarniesz.
No bardzo dobrze. Ja tu chcę tylko domki budować. Żadnymi potworami się nie będę użerać.
Jezu, co jest?
Kura mi uciekła z zagrody.
No to zagonią na nowo.
Nie, dobra, będzie na rosół.
Idź za mną.
Dobra.
Jak wciśniesz shift, to idziesz szybciej.
A po co szybciej?
Bo mi się nie chce na ciebie czekać.
Dobra.
Ale jak ty trzymasz ten shift?
Normalnie.
Nie no, środkowy na W, mały na shift.
Wolę trzymać po swojemu. O, a da się zbierać te kwiatki?
No.
O, a będzie z nich można zrobić taką ściankę z kwiatów?
Co?
Taką, wiesz, jak w sklepie ze świeczkami Andziaks.
Niki, to jest ostatnie pytanie, jakie przyszłoby mi do głowy grając w Minecraft.
Nie wiem dlaczego. Czemu wybrałeś mi najbrzydszy strój?
Bo taka zbroja jest najmocniejsza.
Ale ja chciałam różową. Beznadzieja.
Dobra, idziemy na wyprawę do jaskini? To może włączę te potwory.
Nie, nie.
No to co, poszukamy ci psa na tej łące?
Da się mieć pieska?
No da się.
No to chcę to. Proszę, stajemy w dwuszeregu. Dobrze, jesteśmy na plaży i teraz tak. Zakaz kąpania się.
To co mamy robić?
Możecie pomoczyć nogi. Dalej niż do kolan nie wchodzimy. Macie być cały czas w zasięgu wzroku. I zakaz kupowania pamiątek. Bo mnie rodzice zjedzą, jak całe kieszonkowe wydacie na bryloczki. Macie godzinę dla siebie, punkt w pół do zbiórka tutaj, żebyśmy zdążyli na obiad.
Patrzcie, mam ośmiornicę!
Nie dotykaj ich, one się boją! Ło, dmuchane kule! Patrz, do nich można wejść! 30 zł za 3 minuty. Dawaj, idziemy! Ale super bursztynowy jeż. I jest na magnes! Poproszę. Ale ładne pocztówki. Wezmę 5. Ale bym zjadła loda. O, patrz, tam sprzedają.
Big Milk 10 zł.
Proszę. Mamo, bo mi się skończyła kasa.
Słyszałaś, że królowa Anglii nie żyje?
Oczywiście, że tak. Mam o tym teraz całe dla ciebie. To ogromna strata. Kiedyś wysłałam do królowej nawet list. Odpowiedziała. Można powiedzieć, że byłyśmy jak przyjaciółki. Zresztą ja od zawsze jestem na bieżąco z rodziną królewską. A ty?
Co sądzisz o wypadku Diany?
No a co mogę sądzić o wypadku?
To nie był wypadek. Charles to wszystko zaplanował. Ona była za dobra na ten świat. Naprawdę to wszystko przeżywam. Nawet kupiłam sobie bluzę inspirowaną Dianą. Ach, jak ona się dobrze ubierała. Królowa jest jedna. Może też zetnę sobie włosy tak jak ona. A jej mąż będzie się smażył w piekle. Nie dziwię się, że Elżbieta tak długo walczyła. Też chciałabym żyć wiecznie, gdyby moim następcą miał być Charles. Wiedziałaś, że Elżbieta była rówieśniczką Marilyn Monroe? Dobra, raz w życiu można odwalić się na Wigilię. Ale powinnam ubierać do tego szpilki, skoro wszyscy będą w kapciach? Nie, tak jest idealnie. Aha, czyli jednak znowu dress code po domowemu. Już wstajemy, zaczynamy od opłatka. Super. Ej, mówimy sobie tylko wzajemnie przy opłatku? Czekałam na tę propozycję. O, wzajemnie. Wzajemnie. O, Niki, Merry Crisis. Happy Chrysler. Ej, w tym roku nie było aż tak źle. Ej, co to jest? Może być sushi na Wigilii? Wiesz co, bez mięsa to chyba może. Okej. Czajcie, że rok temu na Wigilii jeszcze nie miałam nawet konta na TikToku? Niemożliwe. Jak nie miałaś TikToka w zeszłym roku? Przecież ty całe życie tylko o tym nadajesz. Chociaż rzeczywiście w zeszłym roku nie latałaś za ojcem z kamerą, jak rozkładał choinkę. Dobra, otwieramy już te prezenty? O tak! Merry Crisis! Merry Present! Nicole, dziecko, tak mizernie wyglądasz. Masz tu od babci kilo suszonych jabłek i orzechów. Dziękuję. Nawet niezłe. Niki, bo twój prezent ode mnie jeszcze nie zdążył przyjść. Mówiłam, że jak się zamawia z chińskiej strony, to potem nie dochodzi. To nie była chińska stronka. W każdym razie, twój prezent przyjdzie kiedy indziej, a dzisiaj mogę się poświęcić i ten jeden raz w roku zrobić ci zdjęcie na Insta. Takie z choinką? Na przykład. Yes! Dobra, Niki, widziałem te twoje TikToki i no, też masz coś od Gwiazdorka. Czyli jednak serio je oglądałeś.
Ej, robisz coś w sobotę?
Chyba nie. Który to jest?
15.
Już? Przecież to jest moja osiemnastka. Winiecki. Po co kupować? Zrobię sama. Nie dlatego, że żadna mi już nie przyjdzie, jak je zamówię teraz. No i co, gorsze niż zamówione? Jak dla mnie to nawet lepsze. Zresztą zapytajmy widzów, handmade czy kupne? No oczywiście, że handmade.
Tylko teraz jak ich wszystkich usadzić?
To tak, to będzie stół. To jest stół, tu usiądę ja. W tym mieście jest jakakolwiek krawcowa. Przecież ta sukienka jest na jakiegoś koszykarza. Zakład krawiecki. Jest! Jeszcze 10 minut otwarte. Królowo złota, ja wiem, że jest późno, ale to by się dało na sobotę skrócić. Zapłacę poczwórnie. Ja przepraszam, czy państwo robią torty?
Ale to jest dział mięsny.
No a na cukierniczym mi zrobią?
Pewnie wszystkie torty mamy w gablocie.
No a takie trochę większe?
Jakie duże by to pani chciała?
Taki na 120 osób?
Pani, takie torty to się z rocznym wyprzedzeniem rezerwuje.
Aha, no to chyba podam tort z parówek.
Polecam.
Halo? Ale jak to ciociu cię nie będzie? Prosiłam o informację 2 tygodnie temu. Dobra, masz wtedy fryzjera, rozumiem. A wujek z kuzynami będą? Całej waszej szóstki jutro nie będzie? Aha. Nie, okej, dzięki za informację. Lepiej późno niż wcale. Nienawidzę ludzi. Mogę zobaczyć twoje świadectwo? Jaka ci wychodzi średnia? Jakim cudem wyższa ode mnie, jak masz gorsze oceny? Ty masz na drugie Kamila? W końcu mi dał zachowanie. Dobre! Jak chłopacy z ostatniej ławki mają bardzo dobre. Żałosne. Ej, Agata, co dostałaś za tę 100-procentową frekwencję? Cuda świata. Chodziłam cały rok, żeby dostać książkę o Koloseum. Otrzymał promocję do klasy. Na promocję to ja zaraz pójdę. Dzisiaj 1 plus 1 na panini w Żabce. Czy ktoś oprócz mnie też nie przyniósł kwiatów do nauczycieli? No chora, ja też nie. Jakby ja nawet ich nie lubię. Dobra, kto idzie z kwiatami do baby od chemii? Las rąk. No weźcie, ja już idę do 10 innych. Ja mogę iść. Chętnie jej powiem, co o niej myślę za to zagrożenie w tym roku. Tak, żeby się na nas mściła w przyszłym. No geniusz. Dobra, już ja pójdę.